Cześć! Standardowo, jeśli chodzi o moich ulubieńców, zacznę od pielęgnacji. I na początek będzie to żel pod prysznic, o którym wspominałam w Używam Co Ty Myślę. Jest to marka beBIO, Ewa Chodakowska. To jest naturalny żel pod prysznic. Ja tutaj mam akurat wersję chia i kwiat japońskiej wiśni. To jest genialny żel, dlatego że on przepięknie e, oczyszcza oczywiście skórę, bo o to chodzi. Również bardzo dobrze się pieni, ma delikatny zapach, ma pompkę, to opakowanie, więc jest to wygodne. E, no i przede wszystkim nie wysusza mojej skóry. Też ten żel nie jest jakiś super drogi, ja go kupiłam w Rossmannie. Bardzo Wam polecam, świetny żel, na pewno kupię kolejne opakowanie, bo naprawdę jest to jeden z lepszych żeli, jaki kiedykolwiek w ogóle używałam. Aż tak mocno nigdy nie skupiałam się na żelach pod prysznic, szczerze mówiąc, ale zaczęłam zauważać różnice między innymi żelami, o czym zresztą wspominałam w poprzednim filmie, właśnie w Używam Co Ty Myślę. No i naprawdę ten żel, widzę naprawdę ogromną różnicę po jego stosowaniu, także bardzo Wam polecam. Szczególnie również dla tych z Was, które mają suchą czy wrażliwą skórę. Dalej przejdziemy do twarzy, do zmywania makijażu. I tutaj również będzie ważna informacja dla osób, które mają wrażliwą, wysuszoną skórę, e, taką alergiczną, która się bardzo łatwo podrażnia, bo ja też mam taką skórę, która mm, łatwo się podrażnia. E, wiele produktów do zmywania makijażu ją wysusza. Jest taka, wiecie, zbyt mocno ściągnięta, wysuszona i no niekomfortowo się po prostu z tym czuję. Szczypie, o właśnie, też szczypie mnie twarz po tym. Natomiast mam dwa produkty, które tego nie robią i się naprawdę bardzo dobrze spisują w kwestii zmywania makijażu. Pierwszy, który poznałam jako pierwszy, jest to Nature Queen, oczyszczająca pianka do mycia twarzy. Tu jest akurat wersja jaśmin wąkrotka azjatycka. To jest bardzo delikatna pianka, którą bardzo szybko możemy zmywać makijaż. Spokojnie również można zmywać makijaż oka, chociaż tak naprawdę ja makijaż oka zmywam głównie płynem micelarnym z Garniera, tym standardowym klasykiem. Mam akurat pod ręką. No ale jeśli chodzi o resztę twarzy, to ten, ta pianka naprawdę świetnie się spisuje i bardzo Wam polecam. Drugi produkt to marka Fresh i tu jest już forma żelu. Ta marka jest dostępna w Sephorze i jest troszkę droższa niż chociażby ten Nature Queen. Natomiast to jest tak wydajny produkt, naprawdę niewiele potrzeba tego żelu, żeby zmyć makijaż. Odrobinkę dosłownie wystarczy. I to jest ogromnym plusem tego produktu, to to, że jest bardzo delikatny dla skóry. Wręcz powiedziałabym, że delikatnie nawilża tę skórę. Tak jak mówię, ja te dwa produkty używam naprzemiennie. Bardzo dobrze się spisują na mojej wrażliwej skórze i tak jak wspomniałam, wiele już produktów do zmywania makijażu czy ogólnie twarzy używałam i naprawdę większość mnie um, uczula, podrażnia moją skórę, staje się zaczerwieniona, swędząca i tak dalej. Po tych produktach nic takiego się złego nie dzieje, także bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam, jeśli takich produktów właśnie szukacie. E, dalej Już kolorówka. I zacznę od podkładu. Jest to podkład, który od niedawna używam tak naprawdę. Kupiłam go jakoś, myślę, z półtora miesiąca temu. Jest to Givenchy Teint Couture Everwear. I to jest w ogóle podkład, który ma bardzo dobre krycie, jak możecie zobaczyć. Bardzo dobrze trzyma się na mojej mieszanej skórze. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak pięknie wygląda na tej skórze, jak się pięknie rozprowadza. Konsystencja jest um, ani nie jest gęsta, ani też nie jest rzadka. Jest czymś pomiędzy, co ja bardzo lubię. Rewelacyjny produkt dla mnie. Też uważam, że jest to świetny produkt do kufra wizażysty. Ma bardzo szeroki wybór kolorystyczny. Ja akurat używam odcienia Y sto dziesięć. Delikatnie muszę go rozjaśniać na tę chwilę, no ale jestem po prostu zachwycona jego jakością, jego trwałością, tym jak wygląda na żywo, jak również na zdjęciach. Rewelacja, bardzo Wam polecam, bo u mnie się sprawdza genialnie i też nie zapycha mnie, mimo to, że jest to podkład długotrwały, leciutko zastygający, ale też w ciągu dnia on nie jest taki, wiecie, widoczny na skórze. No przepiękny jest, po prostu jest przepiękny. Uważam, że jest to podkład zarówno na co dzień, jak i na większe wyjścia. Genialny. Bardzo często również teraz używam go na klientkach, bo skóra wygląda obłędnie. Bo też nie jest, wiecie, ta twarz nie jest taka matowa, sucha, tylko jest taka neutralna. Ani nie jest mocno rozświetlona, ale też nie jest zbyt wysuszona, zbyt zmatowiona, tylko wiecie, to jest takie właśnie pomiędzy. Ja takie, taki efekt najbardziej lubię w podkładach. I właśnie on taki efekt daje. I wspomnę o pudrze, nad którym bardzo długo się zastanawiałam, czy w ogóle go kupować, czy nie, z tego względu, że jest on drogi. Um, ale jest on tak naprawdę jednym z bestsellerów tej marki, czyli marka Hourglass, puder Veil. I to jest puder transparentny, który nie ma w sobie talku, e, przez co też nie mamy tak mocnego efektu utrwalenia, nie może nie utrwalenia, tylko zmatowienia skóry. To nie jest puder, który ma nadawać mat na skórze, tylko delikatne utrwalenie. Świetny dla cery suchej, świetny dla cery dojrzałej, em, która nie ma takiego, wiecie, przetłuszczania się skóry, mm, ale w ogóle najbardziej lubię go używać pod oczy. To jest najlepszy dla mnie puder pod oczy ever, po prostu jaki kiedykolwiek do tej pory miałam, e, bo jest delikatny, nie wysusza właśnie tych okolic pod oczami, on też delikatnie rozświetla tę skórę, więc po prostu pod oczami to jest genialny efekt. Przy cerach trochę ciemniejszych to rozświetlenie skóry bardziej widać na twarzy. Na mojej jasnej skórze nie widać tego aż tak mocno, natomiast tak jak wspomniałam, na ciemniejszych bardziej to można zauważyć w ciągu dnia. I też co jest ogromnym plusem to to, że ten puder przepięknie wygląda na zdjęciach, naprawdę.
Robi dosłownie Photoshop. On kosztuje około dwieście złotych ponad w Sephorze. Um, ale kurczę, jest tego wart, naprawdę. Też ja głównie używam go właśnie pod oczy. I jego wystarczy naprawdę niewielką ilość, żeby utrwalić ten korektor pod oczami. Ja naprawdę nie lubię zbyt dużo pudru nakładać pod oczy, więc też mam świadomość tego, że starczy mi na długo. No a spisuje się genialnie. Dobrze, teraz przejdziemy do konturowania twarzy i wspomnę w szczególności o dwóch bronzerach, które lubię ze sobą łączyć. W tym momencie właśnie, kiedy nie jestem opalona, kiedy no mam jasną karnację, to lubię najpierw nałożyć sobie puder Sensique Bronzing Powder, który jest bardzo delikatny, zobaczcie. To jest odcień sto siedem. Konturujący z niewielką dosłownie odrobinką takich ciepłych tonów, ale raczej jest on do konturowania mimo wszystko. Dla jasnych karnacji. Przy ciemnych on nie będzie zupełnie widoczny albo będzie robił brzydkie, szare plamy. E, wspominałam w ogóle o tych bronzerach ostatnio w poprzednim odcinku, gdzie robiłam przegląd bronzerów drogeryjnych i tam właśnie te bronzery się również znalazły, ale również inne, które sprawdzą się lepiej dla innych karnacji. Drugi bronzer, którym em, tak jakby potęguję to konturowanie twarzy i ocieplam trochę bardziej tę skórę, jest to My Secret Bronzing Powder for Contouring i to jest, em, zobaczcie, znacznie ciemniejszy bronzer, cieplejszy. Teraz poczekajcie, o, zobaczcie, jaka jest różnica. Ale w ogóle on ma przepiękny męski zapach. Wspominałam też w poprzednim filmie o tym, że po prostu uwielbiam męskie perfumy, zapachy. Po prostu jestem zachwycona, go używam. No i właśnie te mieszanki używam najczęściej sobie do konturowania. Oczywiście te bronzery się u mnie zmieniają, bo też e, naprawdę uważam, że drogeryjne bronzery są świetnej jakości. Przecudownie się trzymają na twarzy, bardzo łatwo się rozcierają, naprawdę nie ma potrzeby według mnie kupowania droższych bronzerów do użytku na co dzień, jak najbardziej. Więc jeśli nie oglądałyście poprzedniego odcinka o bronzerach, to koniecznie tam zajrzyjcie, bo nawet jeśli macie ciemniejszą karnację ode mnie, to tam również znajdziecie takie naprawdę perełki, które warto mieć. Także na tę chwilę dla mnie to są te najbardziej lubiane przeze mnie bronzery. Oczywiście to się na pewno będzie zmieniało. Ja też bardzo lubię bronzery z Wibo. Natomiast ja mówię, na tę chwilę po te sięgam po prostu najczęściej. I teraz myślę, że wspomnę o rozświetlaczach. Będą to dwa rozświetlacze, po które najczęściej ostatnio sięgam. Eee, Pierwszy rozświetlacz, poczekajcie, wyjmę go tutaj. Jest to rozświetlacz z Glam Shop. Jest to Glam Pop, odcień celebrytka. Jeden z pierwszych rozświetlaczy w ogóle, które wyszły właśnie w Glam Shopie. To jest dość chłodny, lekko szampański rozświetlacz, który jest bardzo intensywny. Ale co bardzo lubię w tych rozświetlaczach, to to, że one przecudownie łączą się ze skórą. One nie są ani zbyt suche, ani zbyt metaliczne, ani takie który po prostu widać na skórze, taki puder po prostu. Na pewno wiecie, o co chodzi. One pięknie stapiają się ze skórą i też bardzo lubię właśnie tych rozświetlaczy z Glam Shop używać na cerach dojrzałych, dlatego że one właśnie przepięknie stapiają się ze skórą, nie są tak widoczne tej pudrowości czy takiego metalicznego wykończenia nie widać. Drugi rozświetlacz jest to Becca, odcień C pop. Ja akurat tutaj mam miniaturkę i to jest rozświetlacz z kolei, który polecałabym zarówno cerom jasnym, jak i ciemniejszym. Jeśli chodzi o tę celebrytkę, to jednak bardziej polecałabym przy jasnych karnacjach, bo przy ciemnych może być zdecydowanie za jasna. Natomiast właśnie ten odcień C pop z Becca sprawdzi się przy każdej karnacji. Przy ciemnej bardzo ładnie podkreśla opaleniznę, te ciepłe odcienie skóry. Natomiast w przypadku um, cery jasnej e, bardzo ładnie tak właśnie ożywia tę skórę. E, Bardzo, bardzo Wam polecam, świetny rozświetlacz, pięknie się błyszczy i właśnie bardzo często również lubię je ze sobą łączyć. Dalej wspomnę o produktach do brwi, po które najczęściej sięgam, a też bardzo często mnie pytacie, czego ja używam. E, a też jeśli nie widziałyście, to jest już film na temat tego, jak ja podkreślam swoje brwi. Tam wszystko dokładnie wyjaśniam, co i jak, dlaczego tak używam, a nie inaczej. E, natomiast teraz na szybko Wam powiem o dwóch produktach, które bardzo dobrze się u mnie sprawdzają. Po prostu aktualnie sięgam głównie po nie. Pierwszy produkt jest to kredka z Benefitu. Jest to Precisely My Brow Pencil w odcieniu numer pięć. To jest bardzo precyzyjna kredka, którą lubię podkreślać sobie dolną linię brwi, żeby wyrysować taki os-, taką ostrą krawędź. I też ten odcień sprawdza się świetnie właśnie u szatynek, u takich ciemniejszych karnacji, przy ciemnych włosach. Jest to taki ładny, neutralny odcień brązu. A drugi produkt jest to Pisak eyeliner do brwi z Maca. Ja akurat tutaj mam w ręku odcień Taupe i teraz używam, gdy mam hennę na brwiach, to używam właśnie tego cienia Taupe, ale też bardzo często sięgam po odcień Fling. I tak naprawdę jest to moje takie brwiowe odkrycie, dzięki któremu jestem w stanie dorysować sobie pojedyncze, cieniutkie włoski, gdzie naprawdę nie widać, czy to jest domalowane, czy to jest właśnie wasz naturalny włos. No, rewelacyjny produkt, bardzo precyzyjny, lubię go używać w szczególności jeśli chodzi o początki brwi, żeby tam właśnie tego nie było widać, że tam te brwi są jakoś, wiecie, domalowywane, żeby też ten początek brwi nie był zbyt ostry, ale też bardzo często używam na końcach brwi. Bardzo Wam polecam. W ogóle jeśli chodzi o ten produkt, to z drugiej strony ma jeszcze taki puder, powiedzmy, do wypełnienia sobie brwi, natomiast ja tego nie używam, bo jakoś nie, nie za bardzo mi to odpowiada. Ja tylko sięgam po tę końcówkę z pisakiem. Wiem, że taki pisak również był w Catrice, ale on chyba już nie jest dostępny. Nie wiem, czy będzie ponownie.
No i właśnie takiej tańszej wersji dla niego jeszcze na tę chwilę nie znam, bo też wiele z Was mnie pytało, czy jest coś tańszego. No na tę chwilę nie mam zamiennika, ale jeśli jakiegoś znajdę, to na pewno Wam o tym powiem. Koniecznie muszę Wam wspomnieć o pomadkach i będą to pomadki z Golden Rose, tylko w dwóch kolekcjach, dwóch seriach. Pierwsza jest to na pewno bardzo dobrze Wam znana kolekcja Long Stay Liquid Matte Lipstick, tylko że ostatnio wyszły w nowych odcieniach i ostatnio maltretuję dwa te właśnie odcienie, które przepięknie wyglądają na ustach. Ja akurat na tę chwilę na ustach mam odcień trzydzieści cztery, czyli właśnie ten u góry. Taki róż, ale z odrobinką ciepłych tonów. Jest przepiękny, po prostu przepiękny kolor i dla blondynki, i dla szatynki, dla jasnej karnacji bardzo polecam. Drugi, który również bardzo, bardzo lubię, jest to z kolei taki lekki, jasny brązik. Jest to odcień trzydzieści trzy. No po prostu cudne pomadki. Jeśli chodzi o ich trwałość, u mnie są ok. To nie jest pomadka najtrwalsza jak dla mnie na świecie. Znacznie lepiej trzyma się u mnie pomadka z Bourjois, o której wielokrotnie wspominam. Jest to ta pomadka w sztyfcie. Natomiast te nowe odcienie, które wyszły, są naprawdę przepiękne, dlatego też często po nie na tę chwilę sięgam. Kolejne pomadki, po które bardzo często sięgam, właśnie również z Golden Rose, jest to kolekcja Soft and Matte, czyli delikatniejsza wersja, znacznie mniej matująca niż poprzednia. One są takie delikatne, może nie piankowe, ale subtelniejsze po prostu, bardziej satynowe, o w ten sposób. Ja po nie sięgam w szczególności w tych dniach czy momentach, kiedy nie chcę mieć mocnego matu na ustach, ale chcę, żeby ten kolor był faktycznie intensywny, no i żeby też te usta ładnie wyglądały. To właśnie bardzo lubię sięgać po te pomadki, są bardzo komfortowe, trzymają się ok, jakby to nie jest pomadka bardzo, bardzo matująca i zastygająca, ale bardzo lubię po nie sięgać, bo po prostu jest komfortowa na ustach. Yy, bardzo lubię te dwa odcienie, jest to sto sześć i sto dziewięć. Wyjęłam je w ogóle do tego filmu z torebki, więc to o czymś świadczy. To tyle jeśli chodzi o moich ulubieńców i czekam teraz na Wasze komentarze, jaki ostatnio poznałyście hicior, który muszę koniecznie poznać, przetestować. Czekam na Wasze wiadomości i do zobaczenia już niedługo. Cześć!